Dzisiaj walentynki, Międzynarodowe Święto Miłości, a my mamy przygotowane pytanie do Pana. Jak miała na imię Pana pierwsza miłość?
Miała na imię bardzo ładnie, miała na imię Małgosia. Była piękna i jest piękna do tej pory.
Mogę powiedzieć, że każda następna już nie była pierwsza. A moja żona ma na imię Małgorzata.
Z przedszkola nie pamiętam, ale tak chyba pierwsza Agnieszka.
Miłość z przedszkola, pewnie jak w większości, ale nie pamiętam, który był pierwszy. Byłam bardzo kochliwa, także było kilka.
Nie da się ukryć, to był mój Piotruś ukochany.
To była zerówka. Andrzej miał na imię. Wspaniały, fajny chłopak.
Jaka jest Pana ulubiona piosenka o miłości?
Jest to stara piosenka, ale bardzo romantyczna. Zaczyna się od słów: pamiętasz, była jesień.
Była jesień, mały hotel podróżami.
Zdecydowanie Ira i piosenka Miłość.
Najbardziej mi, że tak powiem, wpadały w ucho i tak z miłością były związane, to jest Tak wiele miłości Led Zeppelin.
Najbardziej lubię Przyjaźń czy kochanie Grechuty Marka i zespołu Anawa.
Tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie?
Mam swoją ulubioną piosenkę, to jest poezja śpiewana z repertuaru Starego Dobrego Małżeństwa Wrzosowisko.
Że nie kocham lub że tylko trochę.
Bajmu, piosenka, Ta sama chwila.
Niech twoje słowa zbudzą krew.
Czy kiedykolwiek napisał Pan wiersz o miłości?
Napisałem i zdarza mi się, że czasami piszę i teraz.
Ja w życiu wiersza nie napisałem, ale jeżeli bym napisał, to na pewno byłby o miłości.
Na pewno napisałem nie jeden.
Bardziej wolę coś policzyć, pododawać, podejmować. No i tak było zawsze, także nie wyszło. Nie stworzyłam dzieła romantycznego. Winien ma to moja, to, to, to moje wiersze.
Nie, jeszcze nie.
Jaki najbardziej romantyczny gest Pan wykonał?
Podróż z ukochaną do Werony.
Ugotowałam zupę tajską.
Starałam się bardzo zrobić tort w kształcie serca dla mojego męża. Wyszedł jak wyszedł, ale był smaczny podobno.
I jaka jest największa miłość w Pana życiu?
Największą miłością mojego życia jest nasz uniwersytet.
Gdybym miał zaryzykować i powiedzieć, no na pewno to jest córka, to jest po prostu oczko w głowie i To jest też miłość do uniwersytetu, do swojej pracy.
Filmy, książki, muzyka.
Rodzina. Rodzina jest najważniejsza dla mnie, największą moją miłością. Natomiast moje dzieci powiedziałyby zupełnie co innego, że to są słodycze.
Aktualnie od wielu lat moją miłością jest bieganie.
Muzyka, na pewno góry.
Moja rodzina.
Słowo do społeczności akademickiej z okazji walentynek.
No cóż, kochajcie się, przede wszystkim szanujcie się, przede wszystkim jeżeli mm, zaczynamy jakiś dyskurs, debatę, to żebyśmy się w niej szanowali, żebyśmy do siebie właśnie mieli dużo miłości, takiej zwykłego ludzkiego podejścia, bo to jest chyba najważniejsze, żebyśmy potrafili się szanować mimo różnych poglądów i spojrzeń na to.
Kochajmy się.
Miłości dla wszystkich, nie tylko w walentynki.
Słuchajcie, walentynki to oczywiście jest symbol, ale myślę, że warto, aby te walentynki trwały cały rok, warto się kochać. Miłość jest podstawą wszystkiego.